Stacja Rokietnica jeszcze przed przebudową. Tak wyglądały perony i tory w stacji. Budynek stacyjny, budynek mieszkalny dla pracowników PKP, nastawnia. Niedaleko od nastawni odgałęzia się tor na Międzychód przez Pniewy. Bardzo kiedyś piękna linia, jeździłem tą linią do Międzychodu. No niestety zlikwidowana i w najbliższym czasie nie będzie odtworzona. Pociąg mknie w kierunku Pamiątkowa. Pamiętam takie wydarzenie z końca lat 70., kiedy to na torze leżała półnaga kobieta. No, jechaliśmy 30 km na godzinę, zatrzymaliśmy się przed nią. No idę się spytać, co się stało. Ona płacze i mówi, gospodarz zaproponował jej pasienie gęsi, a ona by wolała iść z koleżankami w pole. I co się okazało, była to kobieta z ośrodka, którzy rolnicy wynajmowali te panie do pracy podczas żniw. No, zabraliśmy ją do bramkartu i w Pniewach została przekazana milicji. Pracowałem wtedy na lokomotywie SP4578 z maszynistą Romanem B., którego serdecznie pozdrawiam. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam na kolejny film.